Mistrzostwa Europy zaczynają się już w ten piątek spotkaniem pomiędzy Niemcami a Szkocją, co oznacza, że trzeba wiedzieć, na których piłkarzy zwracać uwagę, na kogo warto patrzeć właśnie gdy mówimy o nadchodzących kilku tygodniach, dla kogo może być to przełomowe lato, o tym sobie dzisiaj pogadamy. Przede wszystkim zacznijmy może od piłkarza, który moim zdaniem będzie nie tylko jednym z najciekawszych zawodników właśnie pod kątem Euro, ale także pod kątem okienka transferowego, to znaczy Joao Neves, piłkarz Benfiki Lizbona, który no, już od kilkunastu miesięcy, to znaczy od momentu, kiedy odszedł z Benfiki Enzo Fernandez, odgrywał coraz to bardziej znaczącą rolę właśnie gdy mówimy o klubie z Estadio da Luz, a ostatnio właśnie w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery wbił się na wyżyny. O tym, jak duży potencjał właśnie ma w sobie Joao Neves, najlepiej świadczy fakt, że Benfica mogła przeznaczyć część kwoty, którą dostała od Chelsea za Enzo Fernandeza, to znaczy sto pięć milionów funtów na sprowadzenie jego następcy, natomiast wtedy w klubie uznali, że następca tak naprawdę już jest gotowy, to znaczy Joao Neves. No i właśnie, gdy mówimy o tym sezonie, tak jak widzicie, nikt nie miał więcej podań, gdy mówimy o Benfice, od Joao Nevesa, natomiast kiedy mówimy o tym, jak wypada Portugalczyk na tle swojego zespołu, no to właśnie najwięcej podań, najwięcej także zagrań w strefę ataku, ale jednocześnie najwięcej odbiorów oraz odbiorów w strefie ataku. Trzeci pod kątem przechwytów, ale pierwszy pod kątem rajdów z piłką, co pokazuje, że tak naprawdę właśnie ten piłkarz już występuje w taki sposób nadzwyczaj dojrzały, występuje w sposób nadzwyczaj wszechstronny i trzeba zakładać, że prędzej czy później trafi na naprawdę najwyższy poziom. Zresztą mówi się dość głośno o tym, że choćby właśnie Chelsea czy także Manchester United są tym piłkarzem zainteresowane i do tych plotek odniósł się w marcu kapitan Man United Bruno Fernandes. Nie wiem, czy plotki o Man United są prawdziwe, ale wiem, że jest gotowy na duży skok. Jest świetnym piłkarzem, już jest w kadrze, dlatego największe kluby są nim zainteresowane. Z drugiej strony już ostatnio wypowiadał się także o Joao Nevesie w samych superlatywach Bernardo Silva, który na koniec dodał: powiedziałem mu, żeby poszedł do City. Jako zawodnik i Portugalczyk bardzo go cenię. Zatem jak widzicie, prędzej czy później Joao Neves będzie pewnie występował w topowym klubie, czy to będzie w przyszłym sezonie, czy jednak w perspektywie powiedzmy kilku lat, o tym się przekonamy. Natomiast z pewnością będzie występował na Mistrzostwach Europy, a zwłaszcza w meczach z Czechami, Turcją czy Gruzją, bo właśnie tam będzie występować Portugalia, zatem zachęcam Was do oglądania tych meczów, zwłaszcza spotkania z Turcją. Dlaczego akurat spotkanie z Turcją? Wiadomo, że Turcy nie tylko mają w swoim składzie choćby Ardę Gülera, to znaczy piłkarza bardzo utalentowanego, który w ostatnich tygodniach występował już regularnie na boiskach La Liga i tam, co by nie mówić, pokazywał właśnie swój ogromny potencjał, ale także jest ktoś taki jak Kenan Yildiz, to znaczy dziewiętnastoletni skrzydłowy Juventusu, na którego także moim zdaniem warto patrzeć. Bo o ile Arda Güler to jest piłkarz znany szerszej publice, o tyle mam wrażenie, że o Kenanie Yildizie mówi się jeszcze nieco za mało, a naprawdę po obejrzeniu tego filmu polecam Wam właśnie odpalić sobie jakieś nawet powiedzmy highlightsy Juventusu z urywkami dryblingów Kenana Yildiza, bo to jest naprawdę spektakularny skrzydłowy, który zresztą od początku, od połowy mniej więcej tego sezonu zastępował samego Chiesę. Co by nie mówić, jest to całkiem spore osiągnięcie. No i oczywiście ten end product, to znaczy liczby. Tam jeszcze mimo wszystko nie do końca się to zgadza, to znaczy dwie bramki w tym sezonie Serie A, natomiast każdy przyznaje, że potencjał, który właśnie ma ten turecki skrzydłowy, jest naprawdę niesamowity. Dobrze świadczą o tym słowa już byłego szkoleniowca Juventusu, to znaczy Maxa Allegriego, który przyznawał, że Yildiz ma wyjątkowe umiejętności, ale dla mnie przynajmniej najbardziej ciekawy był choćby cytat Alessandro Del Piero, to znaczy dałbym mu koszulkę z dziesiątką. Yildiz jest na pewno jednym z piłkarzy, których najbardziej lubię i już pokazał, co umie i może robić. Jeśli chwali cię ktoś tak jak Alessandro Del Piero, a ty tak naprawdę stawiasz pierwsze kroki właśnie na tym najwyższym poziomie, to znaczy, że umiesz grać w piłkę i dlatego też dla mnie właśnie Kenan Yildiz to może być piłkarz, dla którego być może nie będzie to przełomowe lato pod kątem jakiegoś transferu, ale na pewno będzie to przełomowe lato pod kątem tego, żeby przedstawić się właśnie całemu światu. Mniej więcej podobnie sprawa ma się z trzecim zawodnikiem na mojej liście, to znaczy Lamine Yamal. Tego piłkarza raczej nie trzeba szerszej właśnie publiczności przedstawiać. Zawodnik, który w tym sezonie wystąpił w trzydziestu siedmiu meczach Barcelony w La Liga na trzydzieści osiem, zatem mimo wszystko jako szesnastolatek to jest gigantyczne osiągnięcie. No i także pod wieloma kątami był najlepszy, między innymi najwięcej podań w pole karne, natomiast gdy mówimy ogólnie o właśnie Barcelonie, tak jak widzicie po tych statystykach, co by nie mówić, jeśli masz szesnaście lat, jeśli jesteś w stanie być piłkarzem, który najczęściej drybluje, najczęściej wchodzi w pole karne, najczęściej zagrywa w pole karne, także stwarza najwięcej sytuacji po dośrodkowaniach oraz przede wszystkim zalicza najwięcej odbiorów w strefie ataku jako skrzydłowy, który, jeszcze raz to zaznaczę, ma szesnaście lat, no to naprawdę czapki z głów. Zresztą właśnie w przypadku Yamala oczywiście to też nie jest tak, że gdy mówimy właśnie o tym piłkarzu, ten zawodnik jest już skończonym produktem, jak mówią właśnie o takich młodych zawodnikach Anglicy. Natomiast z pewnością to, co wyróżnia się właśnie, kiedy mówi się o Yamalu, to jest jego dojrzałość. Przynajmniej ja mam podobny vibe właśnie, gdy mówimy o tym piłkarzu, porównując go choćby do Jude'a Bellinghama. Gdy patrzymy na Bellinghama, każdy wie, że to jest piłkarz, który może grać i na szóstce, i na ósemce, i na dziesiątce. Kiedy patrzymy na Lamina Yamala, nie masz zupełnie wrażenia, że to jest taki typowy, młodziutki skrzydłowy, który musi jeszcze, powiedzmy, nabyć troszkę takiego doświadczenia. Nie, on choćby pod kątem pressingu, czyli także czegoś, co mimo wszystko jest nabywane z wiekiem właśnie przez takich zawodników, już w tym momencie naprawdę jest piłkarzem bardzo, ale to bardzo dojrzałym. Jednocześnie Lamine Yamal, tak jak już wspomniałem, ma szesnaście lat, co oznacza, że jeśli zadebiutuje na Euro, no to będzie jednocześnie najmłodszym debiutantem w historii tych rozgrywek i to będzie kolejny rekord pod kątem wieku, który ten piłkarz pobił, bo tak jak widzicie, Zaczął mecz w La Liga jako najmłodszy piłkarz, także podobnie jest, gdy mówimy o byciu najmłodszym strzelcem jednego gola w La Liga, czy nawet dwóch, asysty w La Liga, także pod kątem Ligi Mistrzów, najmłodszy piłkarz, który zaliczył pięćdziesiąt występów dla Barcelony ogólnie. Gdy mówimy zaś o kadrze, tam znów jest najmłodszy nie tylko pod kątem występu, ale także pod kątem gola. I nawet patrząc na ostatni mecz reprezentacji Hiszpanii, to znaczy spotkanie z Irlandią Północną, które Hiszpanie wygrali po początkowych problemach, tam Lamine Yamal zaliczył asystę i to zaliczył ją znów w sposób spektakularny. Natomiast wiadomo jest, kto takie piłki posyłał właśnie schodząc z prawej strony do środka, rzucając taką delikatną futbolówkę na środek pola karnego lewą nogą. Coś takiego spokojnie mógłby zrobić Leo Messi, no i prawdę mówiąc ciężko jest uciec od tych porównań. Natomiast o tym właśnie, jak gigantyczny jest potencjał Lamina Yamala, najlepiej świadczą słowa Xaviego, który mówi, że porównywanie go do Messiego nikomu nie będzie służyć. Każdy porównywany wcześniej do Messiego znikał. Zgadzam się, że w niektórych momentach są do siebie podobni. Yamal jest lewonożny, schodzi do środka, strzela w górny róg. Oglądając go mamy przebłyski z Leo Messiego, czyli tak naprawdę nawet jeśli nie chce się tego piłkarza porównywać właśnie do legendy Barcelony, no to bądź co bądź zwyczajnie czasem trzeba. A tak się składa, że Lamine Yamal będzie mógł się przetestować w naprawdę ciekawych meczach właśnie na Mistrzostwach Europy, podobnie zresztą jak cała reprezentacja Hiszpanii, albowiem kadra Luisa de la Fuente zmierzy się wpierw z Chorwacją, następnie z Włochami, a później z Albanią, zatem jest na co patrzeć. Pod kątem meczu z Włochami tutaj także warto wspomnieć o jednym zawodniku. Nie będzie to zbyt długi fragment, natomiast moim zdaniem Ricardo Calafiori to jest z pewnością zawodnik, na którego warto patrzeć. Stoper, którego nieprawdopodobnie rozwinął Thiago Motta w tym sezonie w Bolonii. Najprawdopodobniej podąży on za swoim szkoleniowcem do Juventusu po tym właśnie turnieju. Natomiast właśnie Calafiori to jest zawodnik potencjalnie nowy na tej europejskiej scenie, szerszej publiczności nieznany, a z pewnością warty uwagi. Wracając do tematu skrzydłowych, ciężko jest nie wspomnieć także o Johanie Bakayoko, to znaczy dwudziestojednoletnim zawodniku normalnie P S V Eindhoven właśnie w klubowej piłce, natomiast gdy mówimy o futbolu reprezentacyjnym, jest on piłkarzem Belgów. No i tutaj jak najbardziej także warto prześledzić sobie to, w czym Johan Bakayoko jest najlepszy, albo w czym zwłaszcza się wyróżnia, albowiem gdy mówimy o tym sezonie Eredivisie, no to jest piłkarz, który strzelił dwanaście bramek, zaliczył dziewięć asyst, więc jak na dwudziestojednoletniego skrzydłowego naprawdę bardzo dobry wynik. No i wydaje się, że jest jednym z najlepszych zawodników w całej Europie, pewnie najlepszym obok Jeremiego Doku pod kątem takiego bardzo eksplozywnego wejścia w dribbling, bo tak jak widzicie, pod kątem driblingów to jest drugi piłkarz na tle Ligi Holenderskiej i nawet oglądając mecze Belgów można często odnieść wrażenie, że naprawdę tam boczni obrońcy przeciwników będą zwyczajnie zajechani po piętnastu minutach pojedynkowania się non-stop, czy to z Jeremim Doku, czy to właśnie z Johanem Bakayoko. Wspominając o Bakayoko, warto także napomknąć o tym, że tak naprawdę w każdej sytuacji, gdzie on wejdzie w pojedynek, będzie pewnie szukał strzału. To jest zawodnik, który pod tym kątem jest naprawdę wyjątkowy i ogólnie rzecz ujmując, jeszcze zobaczymy, czy on będzie występować w pierwszym składzie reprezentacji Belgii, albowiem to jest taki typowy przypadek zawodnika, który mimo wszystko musi być Nieco bardziej ułożony taktycznie. Pracuje nad tym z nim bardzo mocno Peter Bosz, czyli szkoleniowiec P S V Eindhoven. Natomiast gdy mówimy o samym Johanie Bakayoko, to nie jest przypadek choćby Lamina Yamala czy Kenana Yildiza, to znaczy to nie jest zawodnik, który występuje już w czołowych klubach Europy, tylko mimo wszystko łączy się go wciąż choćby z przenosinami do Ligi Angielskiej i pewnie prędzej czy później właśnie tam wyląduje, a udane Euro tylko wypromuje jego wartość. Gdy mówimy o reprezentacji Belgii, tutaj terminarz jest dość prosty. Słowacja, Rumunia, Ukraina, trzy spotkania na przestrzeni dziewięciu dni w fazie grupowej, zatem właśnie tam będzie można oglądać nie tylko właśnie Johana Bakayoko, ale także Kevina De Bruyne, Jeremiego Doku, czy wielu, wielu innych świetnych piłkarzy. Reprezentacja Belgii pod wodzą Tedesco jest w bardzo dobrej dyspozycji, jadąc właśnie na ten turniej i pewnie Bakayoko, a także jego koledzy chcą, tak jak zresztą zazwyczaj mówi się w przypadku Belgów, wykorzystać to swoje złote pokolenie. Pewnie to będzie już ostatni akt właśnie tego pokolenia, powiedzmy Romelu Lukaku czy Kevina De Bruyne, natomiast wciąż warto także patrzeć na takie młode gwiazdy jak Bakayoko. Ale gdy mówimy o Bakayoko, z pewnością kilka osób już to nazwisko słyszało, jeśli interesuje się europejską piłką, ale dla większości obserwatorów właśnie futbolu na takim poziomie nieznany jest Adam Wharton, oczywiście zawodnik, którego kojarzą kibice Premier League, natomiast który został dość szokująco powołany właśnie na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, chociaż jest to szokujące dla każdego, kto nie oglądał meczów Crystal Palace właśnie wiosną, albowiem po zimowym transferze z Blackburn Rovers, czyli z klubu z Championship, Adam Wharton naprawdę wyglądał kapitalnie. Ogólnie Crystal Palace to jest zespół, który dość niespodziewanie wysłał największą liczbę piłkarzy właśnie gdy mówimy o reprezentacji Anglii na Euro, bo obok Whartona jest choćby Eberechi Eze czy Marc Guéhi, czyli także zawodnicy, którzy prędzej czy później wskoczą na ten najwyższy poziom. Pewnie Wharton nie zmieni klubu już po tym turnieju, natomiast prędzej czy później on wskoczy na poziom zwyczajnie Ligi Mistrzów. I tutaj znów warto odwołać się do słów choćby Declana Rice'a, to znaczy piłkarza, który wypowiadał się właśnie o Adamie Whartonie w sposób następujący kilka dni temu. Jest wybitny, w treningu był imponujący dla wielu zawodników, ma taki spokój z piłką przy nodze, ma piękną lewą nogę, mocne podania, myślę, że będzie po nim widać, jaki sm-, jaki ma spokój, że jest gotów na wielką scenę. Rzecz jasna, gdy mówimy o Whartonie, ciężko nie wspomnieć o tym, że rywalizacja właśnie pod kątem gry w środku pola w reprezentacji Anglii jest na gigantycznym poziomie, no bo Declan Rice i Jude Bellingham to są piłkarze raczej nie do wyjęcia, a jest także Kobbie Mainoo, jest Conor Gallagher, jest także właśnie wspomniany już Adam Wharton. Natomiast wydaje się, że jeśli trzeba byłoby dobierać jakiegoś partnera właśnie dla, dla Declana Rice'a, no to Adam Wharton być może byłby najlepszą opcją dla Garetha Southgate'a i pewnie prędzej czy później dostanie swoją szansę na tym turnieju, a nawet jeśli nie, to i tak warto zapamiętać to nazwisko. Gdy mówimy o tym, jaki terminarz ma reprezentacja Anglii właśnie na Euro, w tym roku. Wpierw Serbia, następnie Dania, a później Słowenia. Jednocześnie chciałbym zaznaczyć, że pewnie film o reprezentacji Anglii pojawi się przed ich pierwszym meczem, albowiem tam także dużo dzieje się właśnie, gdy mówimy o kadrze Anglików, a kończąc już ten materiał, ostatnią postacią, na którą moim zdaniem warto zwrócić uwagę właśnie gdy mówimy o tym Euro, jest Max Mittelstadt, to znaczy dwudziestosiedmioletni obrońca V F B Stuttgart, który w tym sezonie Bundesligi był jednym z najlepszych obrońców ogólnie, a z pewnością najlepszym lewym obrońcą właśnie gdy mówimy o lidze niemieckiej. Wydaje się, że Nagelsmann odbudował nieco reprezentację Niemiec przed tym domowym turniejem i nawet jeśli ambicje Niemców raczej nie sięgają zdobycia Mistrzostwa Europy, to pewnie każdy po cichu liczy powiedzmy na jakąś taką miłą niespodziankę w postaci choćby półfinału, zwłaszcza po tym jak reprezentacja Niemiec przegrała aż sześć z jedenastu meczów za kadencji Hansiego Flicka, a także Nagelsmanna w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Natomiast gdy mówimy właśnie o Maxie Mittelstadcie, dlaczego warto na niego zwracać uwagę? Przede wszystkim to jest piłkarz, który bardzo mocno wypromował się tym sezonem Bundesligi, podobnie zresztą jak cały V F B Stuttgart, który niespodziewanie zajął drugie miejsce. Gdy mówimy zaś o samym Mittelstadcie, moim zdaniem warto zwrócić uwagę na fakt, że to jest piłkarz, który często będzie bardzo, ale to bardzo wysoko ustawiony, głównie przez to, że Toni Kroos cofa się do pierwszej linii rozegrania, często także właśnie z lewej strony, co jednocześnie wypycha Mittelstadta wyżej. Zresztą ogólnie nie tylko Mittelstadt to jest moim zdaniem dość ciekawy przykład zawodnika, który tak naprawdę odpowiada za całą reprezentację Niemiec. To znaczy mam wrażenie, że pod kątem takiej powiedzmy formy indywidualnej, bazując na sezonach w piłce klubowej, Niemcy mają najmocniejszy na ten moment skład. Gdy mówimy o właśnie ich reprezentacji, Mittelstadt wiadomo to jest Stuttgart. Natomiast poza tym choćby piłkarze Bayeru Leverkusen, Jonathan Tah, Robert Andrich, także ktoś taki jak Florian Wirtz, Toni Kroos wygrał właśnie Ligę Mistrzów, nawet Kai Havertz z Arsenalem zalicza naprawdę świetne miesiące. Zatem co by nie mówić, jest na co patrzeć, a kiedy byście się zastanawiali właśnie w jakie dni powiedzmy można patrzeć na reprezentację Niemiec, no to przede wszystkim w piątek mecz otwarcia ze Szkocją, następnie mecz z Węgrami dziewiętnastego czerwca, czy także dwudziestego trzeciego ze Szwajcarią. Dajcie znać, który z tych piłkarzy dla Was przynajmniej jest najciekawszy, który także być może nie był nawet na tej liście, a właśnie powinien tutaj być, bo takich piłkarzy jest także masa, no i musiałem z czegoś wybierać, choćby Benjamin Seszko tutaj się nie znalazł, ale wrzuciłem o nim ostatnio shortsa, więc jeśli ktoś nie widział, to zachęcam. Czekam na Wasze komentarze i mam nadzieję, że film Wam się podobał. Trzymajcie się, dzięki wielkie za uwagę. Siemano!